Nowy Targ, w tym roku basen, a skąd, no chyba że przed wyborami samorządowymi. Miało być nowocześnie i z rozmachem, jest z dramatycznym poślizgiem. Nowotarska kryta pływalnia za bajońską sumę 24 354 tysięcy złotych gotowa miała być w lipcu tego roku, ale nie była. Inwestycja, która dotąd pochłonęła 19 473 tysiące złotych, w lipcu stała odłogiem. Ludzi mamiono terminem październikowym, a samego wykonawcę straszono sądami. Efekt? Dwa z trzech zaangażowanych podmiotów rzuciły na urzędnicze biurka wypowiedzenia. Konsorcjum Alpine Construction spółka z o.o. i Alpine Bau Deutschland skłonne były za dodatkową opłatą dokończyć doprowadzoną do 90% inwestycję i oddać ją w październiku, ale miasto za dodatkowe zlecenie zapłacić nie chciało. Konsorcjum zeszło z placu budowy i pisemnie oświadczyło, że to miasto zerwało umowę. Z pływalnianego kryzysu, przykrytego stosem korespondencji, wzajemnych oświadczeń i wielu oskarżeń, wydawało się, że tylko sąd i nowy przetarg byłby w stanie miasto wybawić. W kontrakcie jednak stało, że za inwestycje w równej mierze odpowiadają wszyscy członkowie skleconego na prędce konsorcjum, a w zacnym składzie pomiędzy Alpine znalazła się firma PHU Potoczak ze Skawy. Pertraktacje skończyły się sukcesem. Potoczak wziął na siebie odpowiedzialność za dokończenie inwestycji. Tyle tylko, że nie w październiku tego roku, a może koło lutego roku następnego. W lutym? Śmieje się pragnąca zachować anonimowość urzędniczka. W lutym? Możesz zapomnieć, w tym mieście po 1000 razy przesuwają terminy, a potem jeszcze latami włóczą się po sądach. Nie dorzucili Alpinę, dopłacili Potoczakowi. Firma Potoczak wprawdzie na telefony nie odpowiada, ale w ostatni czwartek podpisała zobowiązanie, że inwestycję w imieniu konsorcjum dokończy. Tyle tylko, że nie w lipcu, ani nie w październiku, ale w lutym przyszłego roku. Rada Miasta zebrała się nawet specjalnie jeszcze w sierpniu, żeby w budżecie dokonać przesunięć w wieloletniej prognozie finansowej. Potoczak zyskał na tej operacji jakieś 19 tysięcy złotych, bo z prostego rachunku ekonomicznego wynika, że z puli przeznaczonej na budowę basenu zostało 4 881 tysięcy złotych, a Rada Miasta na rok przyszły przesunęła na ten cel 5 milionów złotych. Jeśli budżet państwa nie uzna argumentacji urzędników, miasto na całej inwestycji może stracić dotację państwową w wysokości 1 miliona złotych. Powiedział jak jest, zgłaszający w imieniu miasta autopoprawkę do miejskiego budżetu skarbnik Łukasz Dłubacz. Perturbacji finansowych końca nie widać. Konsorcjum, w skład którego wchodzą trzy podmioty, pozostawiło po sobie długi. Jak się okazuje, roszczenia w stosunku do miasta jako inwestora zgłaszają podwykonawcy zatrudnieni przy robotach na basenie przez firmę Alpine Construction i Alpine Bau Deutschland.
Adam Sojka, naczelnik Wydziału Rozwoju Inwestycji z Nowotarskiego Urzędu, tłumaczy mi, że jeśli podwykonawcy udokumentują zakres wykonywanych prac, zaległe wypłaty zgodnie z przepisami zrealizować musi miasto. Tu dowiaduje się też, że miasto zapłaci, ale będzie się sądzić z konsorcjum. Urząd na drodze sądowej będzie mógł dochodzić swoich praw. Pytanie tylko od kogo. Firma Alpine, matka dla dwóch zaangażowanych w budowę basenu w Nowym Targu spółek córek, złożyła w Wiedniu wniosek o upadłość. Powodem jest utrata płynności finansowej. Firma większość inwestycji porzuciła, wykonując je w 80 do 90%. W lipcu na zadane w czerwcu moje pytanie, co będzie z miejską inwestycją kryta pływalnia w Nowym Targu wobec wypowiedzeń i zgłoszenia wniosku o niewypłacalności przez firmę Alpine Construction spółka z o.o., doradca burmistrza do spraw komunikacji społecznej Piotr Rajski-Pawlik napisał: Naszym zdaniem obydwa te wypowiedzenia są nieskuteczne z prawnego punktu widzenia. Należy zwrócić uwagę, że w dniu 19 czerwca 2013 roku Sąd Rejonowy w Landshut, Niemcy, ogłosił upadłość Alpine Bau Deutschland AG, natomiast w stosunku do Alpine Construction Polska Sąd Okręgowy w Warszawie w dniu 26 czerwca oddalił wniosek o ogłoszenie upadłości ze względu na to, że spółka nie miała środków na zabezpieczenie kosztów likwidacji. Działający w imieniu konsorcjum Janusz Ewert nie miał upoważnienia wszystkich konsorcjantów do wypowiedzenia umowy. Skuteczność skutecznością, ale jak mówią miejscy radni, Urząd Miasta doskonale wiedział o kłopotach finansowych firmy Alpine, a mimo to właśnie tej firmie pozwolił wygrać przetarg. Prowadzona procedura upadłościowa raczej nie zapowiada, aby można było odzyskać dług od syndyka. Wypłaty więc najprawdopodobniej skutecznie obciążą budżet miasta. No, chyba że roszczenia będą kierowane pod adresem firmy Potoczak jako jedynego istniejącego podmiotu w ramach utworzonego konsorcjum. Według zapisu kontraktu, jaki miasto zawarło z wykonawcami, wszystkie trzy podmioty solidarnie odpowiadają za całą inwestycję. Według szacunkowych danych zaległości w wypłatach mają się wahać między 10 a 20% ogólnie już wypłaconej przez inwestora, to jest miasto Nowy Targ, sumy. Rozpiętość więc jest niebagatelna. Od 1,95 miliona złotych albo nawet 3,9 miliona złotych będzie musiał wypłacić samorząd, albo w ramach konsorcyjnej solidarności Potoczak. Do tego z pewnością dojdą jeszcze ustawowe odsetki. Niestety, mimo licznych telefonów pod numery figurujące na stronach internetowych i pytania skierowane To drogą mailową. Nie udało mi się skontaktować z właścicielami firmy PH Potoczak, ani też uzyskać odpowiedzi na pytanie, które nasuwają się tutaj prawie same. Adam Sojka z Nowotarskiego Urzędu zapewnił dziennikarzy, że do piątku wszystko na budowie ruszy pełną parą. Nowotarska kryta pływalnia znajduje się o rzut beretem od mojego stałego miejsca spacerowego. Pozwoliłam sobie zajrzeć na pływalnię dwukrotnie. Niestety, poza ochroniarzami nie widziałam nawet pół robotnika. Tymczasem z Urzędu Miasta napłynął wesoły mail świadczący o tym, że właśnie na nieodebranej jeszcze pływalni miejskiej Urząd Miasta przygotowuje się do eksploatacji nowego obiektu sportowego. Tu też zamieszczono informację o naborze na naukę pływania. Zapisy dotyczą również niemowląt. Angielski humor, jak widać, nie opuszcza miejskich urzędników. Będzie więc nabór i konkurs na logo i nazwę miejskiej pływalni krytej, a każdy nowotarżanin do czasu odebrania niedokończonej inwestycji będzie mógł jak dotąd pływać po warszawsku. Jedyną szansą na dokończenie inwestycji w planowanym którymś z rzędu terminie są zbliżające się wybory samorządowe, mówi mi jeden z mieszkańców miasta. Fryźlewicz nie dopuści do tego, żeby mu Tarnowski w czasie kampanii wyborczej nagrał znów materiał o basenie. Kiedyś tylko na billboardzie, teraz znów w ciągłej budowie. Mójserwis.blogspot.com.